Drodzy Państwo, bardzo serdecznie witamy już na małym rynku z okazji 31. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kaletach. Przypominam, że miasto Kalety po raz 31 znalazło się na mapie w całej Polsce. Jesteśmy organizatorem tej imprezy od samego początku. Cieszymy się bardzo, że jesteście z nami. Już za niespełna 15 minut rozpoczniemy pierwszą konkurencję, która o godzinie 14 się rozpocznie, czyli kaletański bieg Policz się z cukrzycą, ale rozpoczynają to na dystansach 200, 400, 600 i 1000 metrów najmłodsi. Myślę, że tutaj Rodzinne Centrum Sportu Koski trenuje, który przygotował to wszystko, żeby dzisiaj w Kaletach działo się jak najwięcej, nie tylko na scenie, ale i na ulicach naszych miast. Oczywiście przygotowaliśmy cenne nagrody, puchary, medale, poczęstunek dla wszystkich biegaczy, aby zapamiętać to, co się dzieje tutaj w Kaletach i wrócić w przyszłym roku, bo na pewno gramy do końca świata i jeden dzień. Proszę Państwa, ten program dzisiejszy jest bardzo bogaty, bo zaczynamy biegami, a kończymy koncertem dzisiejszej gwiazdy Wesołu, koncertem gwiazdy dzisiejszego dnia jest Tequila Sunrise z Bytomia i około godziny 20, proszę Państwa, zakończymy światełkiem do nieba, oczywiście nie z żadnym hukiem, tylko elektronicznie nasi akustycy, którzy Piotrek, Daniel i Piotruś, trzeci kolega, i Dawid dbają o to, aby było głośno, wyraźnie, muzycznie. Natomiast to, co Państwo może zauważyli już od godziny 11, Podziel się krwią. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Katowicach przybyło do Kalet, aby Państwo mogli oddać ten cenny dar, jaką jest krew. Przypominam, że trzeba być zdrowym i mieć 18 lat minimum, a nieskończone 65, ważyć co najmniej 50 kilogramów, mieć przy sobie dokument tożsamości ze zdjęciem i przed oddaniem krwi należy koniecznie zjeść lekki posiłek. Jeżeli ktoś tego nie zrobił, proszę Państwa, jest z nami tutaj Duo Fest Catering, który również zabezpieczył nas od strony konsumpcyjnej. Na pewno rozgrzeje wasze nie tylko żołądki, ale i serca.
Proszę państwa, o godzinie 15, tak jak żeśmy informowali na stronach wszystkich naszych medialnych, począwszy od kalety.pl, MDK Kalety, prywatne strony, jak również Koski Trenuje, informował, że pięć pętli rozpoczniemy o godzinie 15. Trzeci kaletański bieg Policz się z cukrzycą. Z tego, co wiem, co mi przekazywał Karol, jest około 260 zawodników, proszę państwa. To jest naprawdę absolutny rekord, jeżeli chodzi o Kalety, a z tego, co wiem, to już Karol obiecuje, że w przyszłym roku będzie kolejny rekord, bo bijemy ponad 300 chętnych do biegania. Dlatego cieszymy się bardzo, że nie tylko będziemy tutaj tańczyć, śpiewać, ale będziemy również biegać ku zdrowotności. O godzinie 15, drodzy państwo, w trakcie, kiedy rozpocznie się bieg pięć pętli, mini festiwal piosenki dziecięcej w wykonaniu przedszkolaków kaletańskich przedszkoli, ale rozpoczniemy pięknymi jasełkami przygotowanymi przez przedszkolaków w Miotku. Wystąpią przedszkolaki Bystrzaki, Miejskie Przedszkole, Przedszkole Miluś, proszę państwa, i o godzinie 16, tradycyjnie już, jak co roku od 31 lat, Miejska Orkiestra Dęta, która jako jedyna formacja brała udział i bierze do tej pory we wszystkich 31. finałach, 31. finałach, rozpocznie koncert, a tak jak żeśmy informowali wcześniej, około godziny 16:06 będzie bezpośrednia transmisja telewizyjna ze studiem w Warszawie, gdzie można będzie oglądać to na takich portalach jak onet.pl, YouTube, TTV, TVN24, TVN, z tym, że jeżeli chodzi o bezpośrednią relację telewizyjną, to będą migawki. Witam serdecznie pana burmistrza miasta Kalety, pana Klaudiusza Kandzię, który za chwilę na pewno otworzy pierwszą imprezę, jaką jest właśnie bieg, trzeci kaletański bieg Policz się z cukrzycą.
Okej, Panie Marianie, na chwilę, bo czas nagli.
dla najmłodszych.
Słuchajcie, wszystkie dzieciaki, które w pierwszej kategorii startują na 200 metrów. Słuchajcie, tu jesteśmy na starcie, chodźcie po tej stronie. Później będziecie mogli sobie robić zdjęcia, tam czeka fotograf. Później macie posiłek, wszystko, ale na razie zbierzmy się tutaj. Ja bym chciał was wszystkich zobaczyć, ile was jest.
Najwięksi, najmniejsi. Marian, możesz mówić.
A ja zapraszam pana burmistrza tutaj na scenę może, aby przywitał się z państwem, bo za chwilę rozpoczniemy bieg. Panie burmistrzu, bardzo serdecznie pana witam. Dziękujemy za coroczne wsparcie, bo bez pana udziału Kalety by były biedne. Jest mikrofon tutaj dla pana przygotowany. Panie burmistrzu, ja myślę, że dobrze by było podejść może tam nawet bliżej startu. Jest tam możliwość, żeby to rozpocząć. Będzie pana słychać doskonale. Tyle. Panie burmistrzu, prosimy o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na kolejnym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kaletach. Szanowni Państwo, to wydarzenie w Kaletach jest organizowane po raz 31. Po raz 31 szefem sztabu kaletańskiego jest człowiek orkiestra w naszym mieście, pan Marian Lisiecki. Jemu należą się tutaj największe brawa, największe podziękowania. Dziękujemy wszystkim wolontariuszom. Wiemy, że mamy na mieście wielu młodych wolontariuszy. Młodzi ludzie, mimo dzisiaj tej chłodnej pogody, zbierają datki do puszek na terenie naszego miasta. Szanowni Państwo, nad bezpieczeństwem dzisiejszego wydarzenia czuwa Ochotnicza Straż Pożarna w Kaletach. Mamy tutaj wielu naszych druhów obecnych na dzisiejszym wydarzeniu. Bardzo serdecznie chciałem podziękować naszym druhom na czele z panem prezesem Henrykiem Złotoszem, panem naczelnikiem Michałem Maruszczykiem, zastępcą naczelnika panem Kazimierzem Złotoszem. I wreszcie dziękuję biegaczom, którzy tak licznie tutaj zebrali się, żeby w ten sposób uczestniczyć w finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kaletach. A największe słowa podziękowania dla Karola Nowakowskiego, który ten bieg zorganizował. Brawo, Karol, zaśpiewamy ci później 100 lat, jak troszeczkę ciepłą herbatą gardła przepłuczemy. Szanowni Państwo, za kilka minut wystartuje pierwszy bieg. Ja oddaję głos szefowi sztabu, Marianowi Lisieckiemu. Marian, oddaję ci głos. Siema.
Burmistrzu, dziękuję. Drodzy Państwo, tak jak pan burmistrz wspomniał, 50 wolontariuszy, którzy zostali zarejestrowani już w październiku do zbierania, kwestowania na dzisiejszej imprezie, jest na wszystkich ulicach naszych miast i nie tylko. Mamy nadzieję, że kolejny rekord dzięki udziałowi biegaczy i wolontariuszy, którzy naprawdę od wczesnych godzin porannych kwestują, pobijemy kolejny rekord finansowy, ale nie to jest najważniejsze, drodzy Państwo. Najważniejsze jest to, że jesteśmy i jesteście z nami i działamy i walczymy z sepsą w tym roku, proszę Państwa, na zakup najważniejszych aparatury najważniejszej, aby ratować ludzi z tą niespotykanie ciężką chorobą. Proszę Państwa, mamy partnerów sztabu WOŚP w Kaletach, którzy działają z nami Od kilkudziesięciu lat również. Jest to przede wszystkim Ochotnicza Straż Pożarna w Kaletach, Zespół Placówek Oświatowych w Kaletach-Miotku, Zespół Szkół Publicznych w Kaletach. To dzięki właśnie tym dzieciakom, którzy zdecydowali się brać udział jako wolontariusze, było dużo, dużo więcej chętnych, ale niestety otrzymaliśmy tylko 50 miejsc. Jest z nami restauracja Kasyno, która ufundowała dla wszystkich wolontariuszy oraz komisji, która liczy w Miejskim Domu Kultury pieniążki, posiłki ciepłe. Poza tym, drodzy Państwo, jest z nami restauracja Gościnna, która dla wszystkich biegaczy, dla wszystkich artystów, dla wszystkich tych, którzy występują tutaj na scenie, przygotowano grochówkę i ciepłą, gorącą herbatę. A za tym wszystkim czuwają panie z Urzędu Miasta w Kaletach. No i myślę, że tutaj sporo będzie się jeszcze działo, bo o godzinie 18 zakończymy aukcję gadżetów. Nie tylko tych gadżetów, które przywiozłem z Warszawy bezpośrednio z fundacji, ale zostało sporo gadżetów przekazanych przez prywatne osoby. Proszę Państwa, są złote łańcuszki, są piękne koszulki, są nawet spodnie, są kryształy, są, mówię o prywatnych osobach.
Raz, dwa.
Przekazano nam dużo fajnych rzeczy. Ja już kończę, dlatego że Karol na pewno za 2 minuty rozpocznie pierwszy bieg, dystans 200 metrów. Karol, oddaję ci głos.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, brakuje mi tutaj jednej zawodniczki. Kasprzycka. Proszona na start. Dobrze, ja wam jeszcze opowiem w międzyczasie. Biegacie na 200 metrów. Konkol, nazwisko? Jest, super.
Kraśniuk.
Kraśniuk Magdalena. Stańcie sobie wszyscy, żebym was widział. Ci, co się ścigają w pierwszej linii, ci, co z rodzicami, linia druga.
Pół kroku do tyłu. Dobra. Dobra. Uwaga. Mamy 2 minuty do startu. Startujecie. Jeszcze nie startujemy teraz, ale jest komenda gotów i później jest start. W tym momencie startujecie. Dobra? Nie ma odliczania, przygotujcie się, jest tylko gotów i start. Mijacie pachołki z prawej strony, zakręcacie i wracacie z powrotem. Nawrotka jest na pierwszych pasach. Będziecie widzieć.
Lewą stroną, tak, lewą stroną, lewą.
Czekaj.
Ruch prawo.
Bo tam nie słyszycie pewnie, nie? Lewą stroną, tylko po drodze.
Tylko po drodze, biegamy tylko po drodze, nie biegamy po chodnikach, po innych.
Tam stoją strażacy, czekają na was, robicie kółeczko i wracacie tutaj z powrotem, okej?
Tak.
Super, patrzę na zegarek, ile tam jeszcze czasu. Tylko zobaczcie, tu jest linia, wszyscy
do tyłu. Linia, wszyscy pół kroku do tyłu.
Żebyśmy to mogli. Za chwilkę startujecie i od razu w lewo. Tutaj proszę o przejście.
Tak. Ładnie, tak, ja złapię ich. Ładnie. Została minuta do startu, ładnie przygotować się. Nogi z czerwonej linii, nogi z czerwonej linii. Popatrzcie, żeby nie było falstartu, nogi z czerwonej linii, wszyscy ładnie. Przesuń jeszcze ten kosz, żeby jeszcze go trochę, o, żeby nikt nie wpadł. Dobra. Okej. Mamy godzinę 14. Wszystkich poprosimy o zrobienie miejsca tutaj dla dzieciaków. I tak jak mówiłem, zapraszamy. Tak. Jeszcze zdjęcie. Zdjęcie jeszcze zrobimy. Dobra. Okej, zdjęcie. Raz, raz. Franek. Nogi. Dobra. O, przygotować się. Na miejsca. Gotów. Start! Prosimy o zejście z trasy. Nie, nie, jeszcze najpierw tych muszą skoczyć. Tak. Prosimy o zejście z trasy, bo dzieciaki będą za sekundę wracać. Już biegną, już biegną pierwsi zawodnicy mocno. Tak jest. Dawaj. Pierwszy. Mocno, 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 mocno do końca. Brawo. Jeden, dwa, trzy. Dobra, jeden, dwa, trzy. Dobra, trzy. Jest, mamy. Świetnie. Wyłapane. Dobra, pięknie. Pięknie. Dobrze, Franek, bardzo ładnie. Super. Piona, dobrze.
Chodźcie za mną.
I zakładaj kurtkę do mamy. Leć do mamy po kurtkę. O.
Bardzo ładnie, super.
Zapisz mi tych nazwiska, bo ja nie wiem teraz.
Dobra.
To z tego nagrania, dobra?
Mam z nagrania, no.
No to dawaj.
Ale ja nie mam tam numerków przypisanych chyba.
Dobrze, no to dziewczynki tu stoją.
To zaraz.
Tu było trzecie.
Trzecia.
Pierwsza trójka do mnie, chodźcie.
Pierwsza trójka, tu jest dziewczynka była. Pierwsza byłaś, tak? No to już tam do pana i tu byłaś druga, tak?
No.
To tam do pana idziecie. Tak.
Jednak dramat.
Totalny. My to wiemy.
Super. To zawiedziony? Strasznie. Nie smuć się, dobrze było, chodź.
Chcę mieć pierwszy.
Dobra, ej, było super, byłeś chory, pamiętaj, byłeś chory. Nic się nie stało. Chodź, chodź, idziemy. Idziemy na dekorację od razu. Nie, dobra.